Dzień dobry, witam serdecznie. Witam wszystkich gorąco. E, Dzisiaj będzie również nietypowo. E, Dzisiaj będziemy dolewać coś do mostu przedniego. Jest to Jeep Grand Cherokee dwa tysiące piąty rok, W K, trzylitrowy turbodiesel Mercedesa z, z przełożeniem Quadra Drive dwa. Będziemy wlewać do tego oto mostu. Proszę bardzo. Tutaj on jest zlokalizowany. Trzeba ówcześnie, e, wykręcić takie śrubki. Teraz Wam pokażę. O. Takie śrubki, które są właśnie tam, o, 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 w tej, zlokalizowane w tej, e, blasze. Tą blachę przykręcamy kluczem trz-, numer trzynaście, a koreczek odkręcamy takim kluczykiem i to jest koreczek, wygląda tak. O. Obecnie jest tu zalany olej siedemdziesiąt pięć W sto czterdzieści AMSOIL z dodatkiem Limited Slip. A my będziemy dzisiaj dolewać baram, dodatek do manualnych skrzyń biegów, tylnych mostów i reduktorów. Bo troszeczkę ten most gdzieś tam wydaje jakieś dźwięki. W kolejnym odcinku dam Wam recenzję, jak to się spisuje, czy było warto, czy są jakieś yy, skutki uboczne, ewentualnie pozytywne. Także na razie, na razie się żegnam spod auta. Życzę wszystkiego dobrego i, i do usłyszenia.